Jest przede wszystkim lekka i wykorzystuje budowę ażurową z płaskowników aluminiowych i jest to zainspirowane budową komórek roślin, gdzie z jak najmniejszej ilości elementów starałem się zrobić jak najbardziej wytrzymałą konstrukcję. Dlatego hulajnoga jest lekka, waży około 2 kg i można ją bez problemu przenosić przez to, że jest lekka i poręczna. Jak najbardziej natura jest nieograniczonym źródłem inspiracji dla projektantów, tylko trzeba ją dobrze zinterpretować i dobrze przełożyć na język projektowy. Sam projekt zajął mi około pół roku. Był to projekt, który chciałem zrobić tylko dla siebie, bo długo szukałem hulajnogi, ale żadna nie spełniała moich oczekiwań i stwierdziłem, że to może być taki fajny projekt, fajne zadanie dla samego siebie, żeby rozwinąć się projektowo i zrobić coś innego niż robię w pracy czy na uczelni. I też przyznam, że sama konstrukcja tej hulajnogi była inspirowana moim dawnym projektem, który robiłem u pani profesor Jung na drugim roku studiów, takim moim metalowym wieszakiem, który w bardzo podobny sposób wykorzystywał tą strukturę komórek i to była taka inspiracja do powstania też tego projektu. Wykorzystałem aluminium, ponieważ mam doświadczenie w pracy z metalem i też ten projekt zależało mi, żeby był jak najbardziej zrównoważony, jeżeli chodzi o projektowanie, czyli żeby wykorzystać jeden materiał, który jest poddawany recyklingowi i aluminium jak najbardziej spełnia te wszystkie wymogi. Zależało mi, żeby hulajnoga była jak najprostsza w obsłudze, jak najbardziej intuicyjna, żeby użytkownik miał jak największą frajdę z jazdy. Chciałem, żeby moja hulajnoga zachęcała użytkownika do chociaż minimalnego ruchu w ciągu dnia, przed pracą czy przed zajęciami na uczelni, gdy musimy długo siedzieć przed komputerem w pozycji siedzącej. Chciałem właśnie, żeby hulajnoga zachęcała do tej aktywności. Mamy dużo ścieżek rowerowych, mamy bardzo fajne parki, mamy też całkiem dobre chodniki, więc wydaje mi się, że jak najbardziej Poznań tutaj nadaje się dla takiego projektu. Jestem na etapie rozmowy z inwestorem. Będzie przeprowadzana kampania odnośnie wdrożenia tego projektu i najprawdopodobniej trafi do sprzedaży latem przyszłego roku.